Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omiotu. Pszenicę zbierze do spichlerzy, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Moi drodzy, zapowiedź przyjścia Pana Jezusa, chrztu, wody. Wiemy, że woda ma funkcję oczyszczenia, woda ma funkcję uświęcania. Przecież mamy wodę święconą. Woda ma funkcję wypędzania złych duchów. I dzisiaj w tej Ewangelii Pan Jezus chce nam pokazać w postaci Jana i tej zapowiedzi, że On nie przychodzi po to, żeby przybić ci brawo, piątkę, ale On przychodzi po to, żeby się z tobą spotkać nie w kontekście takiego spotkania towarzyskiego, ale w kontekście tego, żeby ciebie zabrać do siebie, żeby cię zaprosić, żebyś już nie był sam, że On chce, aby twoje życie stawało się coraz bardziej zespolone, zjednoczone z Nim. W pewnym sensie, żeby twoje życie stawało się coraz bardziej przeniknięte Jego obecnością. I moi drodzy, to jest trudne, bo tak jak mówi tutaj Jan w tej Ewangelii, że nie można być przenikniętym Jezusem, nie można być wchłoniętym, czy jakby tak można powiedzieć, no tak zjednoczonym z Nim, nie pożegnawszy, nie porzuciwszy tego, co nas jakoś tutaj zatrzymuje, to co było w pierwszej niedzieli Adwentu, tak? Czyli pewnej rezygnacji, że to oczyszczenie musi być.
I bez tego oczyszczenia właśnie z tych naszych tutaj ludzkich przywiązań, my nie będziemy w stanie pójść za Jezusem. Nie dlatego, że On nie będzie chciał nas zabrać, tylko że my za Nim po prostu nie pójdziemy. Bo powiemy tak, mam jeszcze to, mam jeszcze to, mam jeszcze to, mam jeszcze tamto do zrobienia. Nie pójdę za Nim. Moi drodzy, święta coraz bliżej. Myślę, że warto w tym tygodniu, przed czwartą niedzielą Adwentu, spotkać się z Jezusem na adoracji. Zapraszam Was, byście w tym tygodniu poszli na adorację Najświętszego Sakramentu, choć na chwilę. I chcieli wyjść na spotkanie Chrystusa, ale powiem Wam w sekrecie, że to tak naprawdę On tam na Ciebie czeka. Na Ciebie. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.